Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tour de FIFA. Dzisiaj udajemy się w podróż do Austrii i Szwajcarii, czyli UEFA Euro dwa tysiące osiem, gdzie razem z naszym gościem rozegramy finał z owej imprezy Niemcy-Hiszpania. E A Sports w Euro dwa tysiące osiem przede wszystkim wprowadziło nowe cieszynki, w gameplayu również zaszło do małych zmian, przede wszystkim za sprawą deszczu, gdzie możemy zauważyć, jak piłka dostaje poślizgu. Jednak nie obyło się bez błędów, obrona, pomoc czy atak, nie do końca to wszystko dobrze funkcjonowało. Zresztą właśnie widzicie to wszystko na ekranach, gdzie kompletnie reszta graczy, reszta drużyny nie podłączyła się do tej akcji ofensywnej, czy także pomóc w defensywie. Po prostu stali na boisku i kompletnie, e, nic nie robili. Nawet jeden z obrońców Hiszpanii postanowił <laughs> wrócić na połowę rywala. Oprócz tego w trakcie naszego dzisiejszego spotkania doszło do niecodziennej sytuacji, gdzie mieliśmy, można powiedzieć, latającą głowę na trybunach, ale to wszystko zobaczycie już w dzisiejszym odcinku, także zapraszam serdecznie do oglądania. Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Tour de FIFA. Dzisiaj udajemy się na UEFA Euro dwa tysiące osiem z Venim. Witam serdecznie.
Cześć wam wszystkim.
Dzisiaj, moi drodzy, odwzorowujemy finał Hiszpania-Niemcy. Tam y, spotkanie zakończyło się wygraną Hiszpanów jeden do zera po bramce Torresa. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy. Jak Veni obstawiasz wynik? Czy Hiszpania powtórzy sukces?
Myślę, że tak.
Myślę, że tak.
<laughs>
<laughs> Jest pewny siebie. Jest pewny siebie. Zobaczymy, jakie tutaj mamy składy. I co my tutaj mamy ciekawego? No, u ciebie wtedy Villa Torres, to tam ten jeden z lepszych czasów.
W ogóle spójrz, ile u mnie, znaczy u ciebie też jest parę gwiazdek, ale u mnie jednak chyba troszkę więcej tych gwiazdek, czyli to oznacza, że to są szczególnie dobrzy zawodnicy, z tego co kojarzę.
No. Tak. No. Tak jest, tak jest. Jak najbardziej.
No sporo jeszcze nazwisk się przewija przez FIFA piętnaście, czternaście, szesnaście, niemniej jednak Puyola już nie, nie, nie będziemy mieć, ale...
No. Tutaj, słuchajcie, ciekawostka. Manuel Neuer, zaledwie siedemdziesiąt dziewięć overall. E, wtedy miał dwadzieścia lat zaledwie, a teraz sami wiemy, jak Neuer to wielki bramkarz. No ale póki co dajemy tutaj szansę Lehmannowi bodajże. Chyba Lehmann, tak mi się wydaje. E, jeżeli chodzi o pierwszy składzik. Tak jest, tutaj Lehmann. Myślę, że tutaj ża- żadnych zmian nie będę robił właściwie. W-, jako tako w miarę to wygląda. Może w drugiej połowie wejdzie Gomez czy Schweinsteiger. Yy, i to tyle.
Przypominam sobie, że jak graliśmy w World Cup dwa tysiące sześć, to tam też były takie ciekawostki, jak grałeś Niemcami, właśnie było napisane, że na przykład Niemcy produkują najwięcej samochodów na świecie, coś w tym stylu.
No, powiem ci szczerze, że ja generalnie jakoś nie grałem w te specjalne dodatkowe wersje, nie wiem jak ty.
Ja tak samo, ja tak samo, ja tak samo.
No i dlatego też, może to po prostu tak jest w każdej wersji, zresztą zobaczymy, będziemy mieli.
No zobaczymy, wszystkie przebrniemy przez wszystkie.
<laughs> Tak. Dokładnie, kolejny przystanek to będzie chyba dwa tysiące dziesięć R P A.
No, dokładnie.
Już zobaczymy. No dobra, ruszajmy.
Zaczynamy.
Weni, z tego co widziałem, już miałeś przyjemność zagrać FIFA zero osiem na kanale e, twoim. Tam były derby Krakowa chyba z DoMManU, tak?
Tak, tak, derby Krakowa, no dlatego, że spotykaliśmy się, e, dlatego, że spotykamy się w Krakowie i stwierdziliśmy, że to naturalna kolej rzeczy.
Tak. Oj. Tak. No. No, kolejna, kolejna nowość zbliżenia na, na trenerów, ale tutaj Torres poleciał ładnie.
O, kolejna nowość. <laughs> Tak, ale już w tej Fifie można robić triki, czyli w poprzedniej yy,
Tak? Aha. Ale już w tej już zero osiem, co grałeś w derbach Krakowa, już mogłeś trikować, czy?
yy, mogłem już trikować, tak.
Już mogłeś, aha. Czyli tylko, że no w derbach Krakowa raczej <laughs> możliwości mieliście na pewno ograniczone.
No, ciężko było. <laughs>
No zobaczymy, jak będzie tutaj. Jak można trikować, to już, to już coś się dzieje.
No, szczególnie w twoim przypadku, panie, panie mistrzu Polski.
No zobaczymy, czy tak będzie, panie wicemistrzu. <laughs> Nie, nie.
No, drugi wicemistrzu.
No. <laughs> Jeszcze.
<laughs> Brązowy medalisto.
Tak jest, tak jest. Dobra, i zobaczmy, Mirek Klose. Też tutaj już był świetnym zawodnikiem.
Król strzelców. Król strzelców na Euro.
Oj. Dokładnie. No zobaczmy, będzie okazja. Oj, Podolski!
O! Pie- nie, nie!
I strzel to! Jest! A już myślałem, że przestrzeli, bo za dużo siły włożyłem w to wszystko.
O! No, tak, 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 tak.
I Mirosław Klose, no. Podolski, Klose, można powiedzieć, taki mógł być polski atak. Co by było gdyby, no, w tamtych czasach, no.
No, to by było gdyby, no jednak Podolski ma podwójne obywatelstwo. Nie pamiętam, jak to było z Klozem.
Tak. Zresztą Podolski nie ukrywa tego, a Klose to tak właśnie tam niejednokrotnie nie chciał udzielać wywiadu po polsku czy coś takiego, natomiast Lukas jak najbardziej, dlatego e, też moja sympatia na pewno większa była e, do Lukasa, natomiast Klose, jeżeli tak dalej będzie strzelał, to <laughs> kto wie, kto wie.
Tak, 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 tak. No. Sympatia się powiększy na pewno.
Tutaj Klose się stara, stara, chce tutaj naprawić swoje błędy. Ale zobaczmy. O, Michael Ballack. W sumie nie wiem, czy Michel Ballack, czy Michael Ballack. Nie wiem, jak tam w sumie to imię różnie tam.
No chyba...
Pewnie...
Mike, Michael Schumacher się mówi, nie?
Aha, no, no, no.
No to Michael chyba.
Michael Ballack. To też tam...
Po prostu Michał, no Misiek.
No, Michał, Michał wariat. <laughs> Mało istotne.
Teraz spróbujemy wrzutkę.
Oj, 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 to może być groźne. Brawo, Lehmann.
Ach, ale Lehmann.
Ciekawe, ciekawe, czy Neuer by to wybronił.
Xavi. No też legenda Barcelony, kolejna zresztą.
Tak, no, no to Hiszpania y, opierała się wtedy na tej Barcelonie. Xavi, Iniesta.
O, poprzeczka!
O, oj, oj.
I!
Uff.
Niestety.
Już myślałem, że to wpadnie. Oj, może teraz Dawid Villa będzie groźnie.
Ach, zatrzymany.
Mertesacker, też ciekawostka na temat Mertesackera, świetnie mi się nim gra. A to wiadomo, że no, lata różnicy i jednak to tempo miał kiedyś konkretne. W jakiejś Fifie sprawdzaliśmy nawet, to miał w okolicach dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tempa.
Coś takiego to było. Tylko że wtedy wszyscy, wszyscy zawodnicy mieli ojej, takie dzikie mm, statystyki tego tempa.
Tak, także no... O! Oj. Tak, tak, tak. To, to nie było jeszcze tak zrównoważone.
Dokładnie.
Zresztą nadal nie jest w niektórych przypadkach i to się potwierdza.
No, szczególnie w, w tej wydaniu FIFA tak naprawdę, kiedy y, zawodnicy po prostu doganiają takiego Ronaldo bezproblemowo, prawda?
Dokładnie.
The ball, getting plenty of help from his teammates
O, jaki,
O kurde.
around him.
jaki zawijas.
Ale teraz zrobił. <laughs> I teraz Ballack. O, ależ piękne oddanie piłki rywalowi. Dzięki temu będzie wspaniały kontratak, który Fernando Torres może zamienić na bramkę.
O, ale to zepsułem.
Oj, szkoda, szkoda.
Helped on up the field.
No, ale jeszcze może dostanę szansę?
Ale, no, jednak sędzia tutaj trochę mnie uratował.
Nie. Sędzia postanowił zakończyć pierwszą połowę.
Tak jest. No i jeden do zera po takiej bramce, no, trochę szczęścia, że Klose tam się znalazł.
No.
I tylko dlatego prowadzimy jeden do zera.
No ale Casillas też pomógł, w, no statystyki po twojej stronie, Casillas też mi pomógł w paru sytuacjach, bo były groźne, więc ten jeden zero
No. Dokładnie. Bramkarze na plus, bo jeżeli pamiętasz poprzednią właśnie edycję zero sześć, no to <laughs> te mistrzostwa to masakra, a dzisiaj naprawdę jest spoko.
oczywiście zupełnie co innego. Tutaj nie mogę narzekać do końca.
Widać różnicę, widać ten progres i no trzeba powiedzieć, widać postępy ze strony jej.
The ball runs being made. No way
Ten wynik jeden zero mnie nie satysfakcjonuje.
No i myślę, że tutaj jeszcze świętowanie było po derbach Krakowa. <laughs>
Oj, tutaj nie utrzyma. O, tam urwana, tam była latająca głowa.
O, widziałeś? Widziałeś? O! To było coś ciekawego i myślę, że w pewnym...
Ba- trzeba będzie powtórkę potem zobaczyć.
Tak, to, to zrobię jakieś zbliżenie, myślę, że mamy to nagrane. <laughs> Chyba Beni mamy.
<laughs> Mamy to.
<laughs> Mamy, mamy to.
O.
Telefon. Proszę, co on tam, co on tam je?
Co on tam dłubie? Co on tam dłubie?
O, to, dajcie mi coś popić chyba pokazywał. <laughs> Bo się najadł czegoś.
Albo...
<laughs> Nie wiadomo, nie, nie wnikamy, nie wnikamy. Ale Mirek Klose, ładna wrzutka.
Oj, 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 oj!
Oj, to ja uderzyłem?
Oj.
To będzie ruch może?
It was also a bit
Nie, to ja tak źle uderzyłem. Ale są takie, przy przełączeniu są takie dziwne, zatrzymuje się, no nie wiadomo co tam się dzieje.
Nie, nie wiadomo kto, prawda? Może teraz?
Ależ doskonała piłka do Dawida Villi! I to jest, i to jest wyrównanie!
I jeden jeden! Wyrównanie!
A więc Hiszpania pokazuje, że to oni faktycznie byli tymi mistrzami.
It's always going to be a close game.
I teraz mogą to potwierdzić na boiskach wirtualnych, ale tutaj kapitalne podanie.
No, no, byłoby grzechem tego nie wykorzystać.
Otworzyło drogę Villi. Dokładnie, dokładnie.
No Torres to był babyface killer, prawda? Nazywany.
Absolutnie. No potem jakoś się zamknął sobie, no coś się zablokowało, coś się zepsuło.
No bywa i tak, bywa i tak.
Niestety. Chociaż tym Atletico znowu tak trochę odżył i żałowałem, że go nie powołali do teraz kadry na Mistrzostwa Europy.
Może by to zmieniło postawę Hiszpanii w tym Euro.
No dokładnie, tam zabrakło tego napastnika, zabrakło.
No ale Hiszpania też słynie z dobrych podań!
O, ale... <laughs> I o, oj, oj, oj.
<laughs> Ło! Kurde, myślałem, że to leci tam.
Ja tak samo, niestety. <laughs> Już myśl...
Silva.
widziałem to w bramce. Ciekawe zagranie do Lukasa Podolskiego. Lukas Podolski, moi drodzy. Tam jest Klose! Mirosław Klose! I gol!
Jak
dwa do jednego, chociaż myślałem, że to było nad bramką.
leciało w ogóle w kosmos.
Myślę, że musimy przyjrzeć się. Ale ty dem...
Ja byłem już w ogóle, odłożyłem sobie spoko.
Tak. Demoniczny wzrok Mirosława. No nie, jednak padło, ale może tak też kamera była tak ustawiona.
Nie, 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 naleciało. Tak, tak, tak.
No Casillas bez szans. I dwa do jednego. Nóż na gardle Hiszpanów. Czy oni są w stanie podnieść się z tej porażki? No, zobaczymy.
Jeszcze nie porażki, jeszcze nie porażki.
No jeszcze nie, jeszcze nie. Z tego wyniku może, z tego rezultatu. Nie, niezbyt dobrego. <laughs> Ale jeżeli tak dalej teraz Klose będzie grał, to to może się zaraz zakończyć.
O Jezus, Jezus!
Klose broni Casillas.
Stopping.
Jeszcze Podolski. Tu jest Klose i trzy do jednego. Ta, ta piłka bardzo dziwnie leci właśnie przy uderzeniu głową. Bo znowu było takie wrażenie.
No, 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 no ja...
No tutaj kontratak genialny, natomiast zakończenie Mirka nie było najlepsze.
No tak.
Tutaj też obrońca jakiś się pogubił, nie wiem, tam długie włosy, czy to nie był już Ramos? Młody Ramos z długimi włosami, no właśnie.
To Ramos, to Ramos, to Ramos, to Ramos.
Tutaj widzimy, zabrakło tego doświadczenia, które już nabył y, przez ostatnie lata.
<laughs> To nie moja wina na pewno, w żadnym wypadku.
No tak, na pewno. No i tu też Casillas bez szansy. Także no, trzy do jednego.
Jednak nie jedna bramka zadecyduje o zwycięstwie, no ale dobra.
Dokładnie. No jeszcze, jeszcze mamy sporo czasu.
Jak ty strzeliłeś dwie, no to może ja też.
Dokładnie, bo to w przeciągu chyba pięciu minut jest tak to.
Saw that coming.
Próbujemy longshota!
Oj, Joaquin!
No i kolejna poprzeczka!
Poprzeczka! Oj, oj, oj. Ale tutaj huknął jak z armaty, no Lehmann.
Ach, szkoda.
No tak niby, niby ruszył się, ale i tak coś czuję, że gdyby wpadło w światło bramki, niestety nic by nie zdziałał.
No, nic by nie powiedział.
Fine interception there. He read that.
Teraz Fabregas, aj.
Mm.
No teraz Veni trochę chce tutaj <laughs> na koniec y, trochę podreperować statystyki.
<laughs>
<laughs>
Ale nie, no to ten pierwszy strzał zupełnie sensowny.
Nie no, absolutnie, absolutnie. Ten tak samo, bo to wiadomo, to jest FIFA, to wszystko jest możliwe.
Can he use it?
Jeszcze Ballack.
Ale były powroty takie w historii futbolu, ale...
Były powroty, ale Lukas Podolski.
Is it a chance?
O kurczę, fix.
O, a nie...
<laughs> Niestety nie tym razem.
O. Dla mnie dobrze.
No, gdyby to było jakieś jeden jeden, no to powrót by było Podolskiego, ale do domu, szybki.
Po...
Ale tu Mirosław Klose, naprawdę jestem zadowolony z jego postawy. Chyba hat-tricka zresztą zdobył. Jeżeli...
Eee, no tak, te, te dwie bramki głową.
Tak, i jeszcze na dobitki.
No, tak.
No, faktycznie.
There's the whistle for the end.
Czy to jest koniec spotkania?
Koniec?
You can see the final score here.
Tak, koniec spotkania, moi drodzy.
Koniec spotkania.
Manager could not have been clearer about the need to put the bigger picture to one side and focus on getting.
Niemcy, mistrzem Europy dwa tysiące ósmym, a więc...
Czas, znaczy przeszłość została zmieniona.
Dokładnie. I jak to wpłynie na przyszłość?
<laughs>
Przekonamy się w kolejnych odcinkach Tour de FIFA na kanałach Veniego i DoMManU, do których link macie oczywiście w opisie tego filmiku. Ja z wami się już żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Dzięki.
Yo!
Hej.
Haley, and she knows I always handle her like Chelsea lately. Look, bitch ass, yeah, I'm staring at you. Top floor, penthouse with the aerial view. Let's get it.
If the colors you have, no need to be sad.